Czas wam wyznacza nowe dni, rozciera w nich senne wspomnienia. Dziś powracacie w tamten świat, który się nic dla was nie zmienia. To tak niedawno szepnęłaś mu przez mgłę welonu dyskretny szept. Nic, że minęło pięćdziesiąt lat, sercami młodzi kochacie się. To tak niedawno szepnęłaś mu przez mgłę welonu dyskretny szept. Nic, że minęło pięćdziesiąt lat, sercami młodzi kochacie się. Usiądźcie w cieniu gęstych drzew, gdzie wiatr leciutko gra na gałęziach. Powspominajcie tamten świat i waszą twarz na starych zdjęciach. To tak niedawno szepnęłaś mu przez mgłę welonu dyskretny szept. Nic, że minęło pięćdziesiąt lat, sercami młodzi kochacie się. To tak niedawno szepnęłaś mu przez mgłę welonu dyskretny szept. Nic, że minęło pięćdziesiąt lat, sercami młodzi kochacie się. Dla Halinki i Szczepana z okazji Złotych Godów wszystkiego co najpiękniejsze, długich lat życia w zdrowiu i zadowoleniu. Pozdrawiam, dziękuję.